Cześć, dzisiaj zaprezentujemy nasz najnowszy zestaw LEGO Technic, czyli Bugatti Chiron.
Tak, cześć, witam serdecznie, witamy, witamy, cześć Wiktorek, dokładnie, dokładnie tak, LEGO Technic, ten, którego jakiś czas temu mogliście oglądać na naszym kanale, kiedy pokazywaliśmy te oto pudło.
Karton.
Zestaw czterdzieści dwa zero osiemdziesiąt trzy, premium właściwie LEGO Technic, w końcu jest złożony. Składaliśmy go na feriach, tak Wiktorek?
Tak.
Ile nam to zajęło?
Hmm.
Myślę, że ponad dwadzieścia godzin trzeba liczyć. W sumie, nie? W sumie, jeżeli chodzi o wszystkie, wszystkie worki, żeby on wyglądał
No. I oczywiście jest trzynaście worków.
tak, trzyna, czy, trzy, no trzynaście worki są ponumerowane, jest trzynaście woreczków. Trosz, no, zestaw trochę skomplikowany jest, to fakt. Ja go głównie ja go składałem, Wiktorek pomagał. Bardzo ciężki jest silnik.
Mechanizm.
Znaczy, no sam, samo złożenie silnika, żeby się nie, nie tutaj nie, nie pomylić. Nie ma żadnej takiej e, pośrednich testów, czy wszystko dobrze jest złożone. Dopiero się okazuje potem, jak już jest zawartość, cała, cały, cały samochód stoi. Moi drodzy, tam obok za Wiktorkiem stoi e, Porszak. Nie jest on tylko tutaj, żeby się chwalić, tylko po to, żeby Was zaprosić na kolejny odcinek z udziałem Chirona, ponieważ będzie
W którym będziemy robić em, taką porównanie tych dwóch.
no porównanie. Porównanie tych dwóch zestawów. Ile klocków ma, moi drodzy, ten Chironek?
Bugatti ma klocków trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
pięćset. Dokładnie tak. trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć jest o dziewięćset klocków większym zestawem niż właśnie wspomniany Porszak. Zresztą ten Porszak tam sobie stoi, a te puste miejsce to jest właśnie miejsce, gdzie stacjonuje ta oto maszyna.
Bugatti.
No i moi drodzy, Wiktorek, co sądzisz o tym zestawie?
Według mnie taki um, najładniejszy zestaw.
Najładniejszy, no jest. Po... Ja Wam powiem szczerze, no dla nas budowanie tego to była niesamowita przyjemność, mogę, mogę powiedzieć dla mnie, bo ja w większości go budowałem. Pokaż go może w ten sposób. Tak on tutaj się prezentuje. E, niesamowita, niesamowita sprawa. E, nie ma, oczywiście te zestawy nie mają żadnych tam power function, tak? E, z takich funkcji, które możemy tutaj zaprezentować, Wiktorek Wam e, pokaże to, czym on się tutaj charakteryzuje. Maska jest tak.
Tutaj mamy klocek od Bugatti.
O, zobaczcie, tutaj jest nadrukowany klocek, to jest specjalny klocek z numerem seryjnym. Każdy zestaw ma inny numer seryjny. Dodatkowo, tak jak w Porszaku była walizka, tutaj jest
Skrzyneczka. Le- lepsza według mnie.
ładniejsza chyba, z większej części chyba zawiera, nie?
Tak, więcej skrzyni.
Czyli tu taki schowek na torebkę, na walizkę.
Części.
Można, zobaczcie, jak ten przód, ale on wygląda. Masakra. Znaczek Bugatti, no niestety na minus zasługuje to, że jest to, tak jest, jest to niestety naklejka.
To jest naklejka.
Zestaw w cenie katalogowej tysiąc siedemset złotych. Uważam, że tego typu znaczek powinien być zdecydowanie drukowany.
Drukowany.
Tutaj mamy drukowane z kolei ringi, czyli są klocki naczepiane na ringi, czyli na alu. I tutaj już jest klocek drukowany. Fajnie też jest, że jest jeden dodatkowy w, w zapasie. Samochód posiada z przodu niski resor, jak to w sportowych wozach, bo jest niskie zawieszenie, ale z tyłu już jest, tak, już jest większy resor.
Resory. Bardzo niski. A z tyłu już większy.
E, o, zobaczcie, są tarcze.
One są naklejane, te klocki.
Tak, i, i te na klocki, ten nadruk Bugatti jest, to jest naklejka.
Naklejka. Mamy kluczyk
Jest do tego kluczyk, który się... Do czego on właściwie służy, ten kluczyk, Wiktorku?
do, do rozkładania.
No to od... Tak, bo tutaj znajduje się spoiler, jeszcze Wam go z tyłu pokażę może, jak on wygląda, zobaczcie. I tutaj niestety też to są naklejki. I to jest duży minus, bo przy tego typu drogich zestawach uważam, że te naklejki, przynajmniej na wierzchu, które są, powinny być dokładnie tak jak Wiktor mówi, powinny być drukowane.
Powinno to być drukowane.
Zdecydowanie. Ale tył prezentuje się znakomicie.
Filip.
Zobaczcie, i tutaj Wiktor teraz, tutaj mamy chłopka technika, który zaraz sobie zasiądzie. Zaraz Wam pokażemy najpierw środek.
Tutaj,
E, wkłada się go tam w odpowiednią, nie wiem, czy to tam będzie widać.
tu, tutaj jest takie niebieskie, taka niebieska.
O, tam chyba, o jest, tak, no.
O, jest. A tutaj taka niebieska.
Dobra, wkładaj kluczyk
Wkładamy kluczyk. Musi być oczywiście dobrze.
i zobaczcie, i nam się spoiler wysuwa. Tak, tak, moi drodzy, zostaw go wysunięty. Po to jest ten kluczyk, to jest taka dodatkowa, można powiedzieć, mm, funkcja. Ze spoilerem zdecydowanie chyba lepiej się prezentuje ten.
Tak, o wiele ładniejszy.
Tak, zdecydowanie ładniejszy. Można jeszcze tym spoilerem, o, ruszać w ten, w ten sposób.
Sposób.
No i oczywiście co jeszcze? Drzwi otwierane, to tak standardowo.
Um, tu, tutaj mamy takie coś, um, co, co nie było w żadnych zestawach. Tutaj taką naklejeczkę mamy.
A, to też jest naklejka. Tak, to jest naklejka. Zobaczcie, jak on w środku wygląda. No moim zdaniem mistrzostwo. Zaraz wam poka- pokażę go od strony kierowcy. Tutaj Wiktorek wkłada naszego technika. Tam jeszcze jest, tam możesz wziąć tego z góry. Siedzi i tutaj jeszcze jeden siedzi.
Do kierowcy się nie zmieszczą.
Oj, co on tutaj? Coś mu się stało?
Może...
Mój, on, nie, bo fotele są dłuższe i musi być tak chyba.
O, dobra, może być.
O, siedzi, siedzi.
Siedzi. Um, na kierowcę się oczywiście nie zmieszczą.
Moi drodzy, y, aha, za kierownicę nie wejdą, bo kierownica przeszkadza.
Nie, tutaj jest takie... Nie, nie kierownica, tylko tutaj jest taki klocuszek wystający.
Dobra, czekajcie, ja wam tutaj zaprezentuję, jak to wszystko wygląda. Fotele, mega sprawa.
Oczywiście jest skrzynia biegów.
Tak, zaraz wam zaprezentujemy. Skrzynia biegów, tłoki oczywiście działają. Skrzynia, tak jak można powiedzieć, dwusekwencyjna, czyli luz Mamy wsteczny, czy tam pierwszy bieg i wsteczny. Zaraz Wam to zaprezentujemy, bo te tłoki tutaj, ośmiocylindrowy silnik daje radę. Jest to niestety, ten silnik jest zabudowany. Nie widać go tutaj za bardzo, co bardzo, bardzo żałuję, no ale tak jest, ta, jest w rzeczywistości, tak to, tak to wygląda.
V szesnaście. I oczywiście tutaj są ten
I tutaj mamy zegary, to wszystko są naklejki, tak, Wiktorku?
zagłówki są regulowane.
Zagłówki możesz pokazać, czy są regulowane. Tak jest, można je nachylać, przychylać.
Na śpioszka.
Na śpioszkę, tak, dokładnie.
Na je, na jedzę.
Tam jest ta skrzynia.
I tu, tutaj mamy ten klocek, że tutaj nam się nie zmieści chłopek.
Aha, tutaj jest taki klocek i tutaj nam nie chce właśnie ten, ten chłopek wejść.
I oczywiście tutaj też jest ten taki.
Tu jest ta naklejka, dokładnie tak. No i moi drodzy, tak to...
I tutaj jeszcze jest taka naklejka, że niby te klamki tutaj.
Aha, niby, niby, niby klamki. No tak, no to w porządku. I tak to, moi drodzy, tak to, moi drodzy, wygląda. Pokażemy Wam zaraz jeszcze, jak on, jak on jeździ. No zestaw naprawdę prezentuje się zdecydowanie lepiej na żywo, moim zdaniem, niż na zdjęciach, niż nawet na tym tutaj pudełku.
Tutaj. Tak. W pudełku.
No, pff, wiemy już teraz, że następcą Bugatti Chirona będzie nie Land Rover, mój drogi, Lamborghini.
Land Rover. O, Lamborghini.
Land Rover to nie jest seria premium.
A.
To jest serie premium, różnią się tym, że właśnie są w specjalnych kartonach, no i różnią się ceną.
Pude, e, K,
Cena Land Rovera chyba katalogowa osiemset pięćdziesiąt złotych, oczywiście można to już za sześćset złotych wyrwać, natomiast Lamborghini wiemy już, że ceną katalogowa będzie tysiąc siedemset złotych, czyli cena, tak dokładnie cena Chirona.
osiemset. Tak samo jak Bugatti.
Wiktorek sobie go teraz jeszcze zniesie, pokażemy Wam, jak działają tłoki, chociaż tak, tutaj tłoki na, pier na pierwszym biegu działają, o zobaczcie, działają od razu, bardzo szybko, natomiast tu na luzie, na luzie, na środkowym oczywiście nie działają, bo nie mogą działać.
Nie. W ogóle nie działają.
I tutaj będziemy musieli mieć więcej miejsca, chyba się to nie uda, musisz go położyć na ziemię i zaprezentujemy wam go, wam go na ziemi, jak on jeździ.
Jest bardzo ciężki.
Jest ciężki, sporo waży maszyna i Wiktorek teraz zaprezentuje, jak on jeździ, czyli śmiało do tyłu. O, więcej musisz przejechać, bo on łapie dopiero, o zobaczcie, widzisz? Tak jeździ. Leci. Także tłoki, tłoki działają. Można sobie go tutaj czuć, czuć opór, nie? Jak się, jak się, jak się nim jeździ.
Tak.
Dobra, daj go teraz jeszcze tutaj na, na górę. Kierownicą można skręcać oczywiście yy, kołami, tak?
Tak.
O, tutaj.
Mogę pokazać.
Pokaż. Ciężko się to robi.
Oczywiście na, na kierownicy M jest nadrukowane.
Aha, na kierownicy jest naklejka. Je, nie. To była naklejka.
Czy naklejka, czy nie?
Ja to robiłem. To była naklejka niestety też. Dużo naklejek. To jest właśnie minus tego. O, zobaczcie, Wiktorek skręca. No i super. Skręca komin. No zestaw nie nadaje się raczej do zabawy. Po pierwsze ze względu na jego... Może nie jest y, mało trwały, y, delikatny, bo w sumie się trzyma, ale ogólnie rzecz biorąc ciężko się nim kieruje.
Ale ze względu na
Nie ma tych funkcji Power Function, tak jak te wszystkie R C, tam Unimogi i te Arocsy. Bardziej to jest taki model właśnie, żeby sobie postawić na półce, żeby fajnie, żeby fajnie, tak jest, taki kolekcjonerski.
kolekcjonerski.
Tu będziemy go porównywać z tym Porszakiem, ale ja Wam teraz jeszcze mogę zaprezentować, jak wygląda on z zestawem dużo starszym, który nie był zestawem premium, ale zobaczcie, w skali właściwie jest, jest bardzo podobnie, formuła jest o wiele niższa.
Taki sam. I, i, i jest tak.
Swoją drogą świetny, świetny zestaw, jeden z bardziej udanych zestawów Technic.
Jest tak. O ten spoiler jest dłuższy. O ten tył.
No, no tak, bo mamy go praktycznie równo, a jakbyśmy go tak dali, o, no jest, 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 jest gabarytowo, jest, jest większy, no ale zestaw od tego, coś niecałe pięćset złotych cena katalogowa, jak on wychodził, wychodzi, była ta formułka. Dużo mniej klocków, ale zestaw też naprawdę jest, jest mega. Więc chyba jeżeli chodzi o ilość klocków, w naszym, w naszej tutaj rankingu jest chyba na drugim, na drugim miejscu, zaraz po, tak, po dźwigu, bo on ma powyżej czterech tysięcy, ten ma trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
W miejscu, a na pierwszym jest dziewięć.
Dokładnie, dokładnie tak. Dobra, moi drodzy, także jeżeli chcecie porównanie, zobaczyć sobie porównanie tego tutaj z tym wozem, żeby Wiktorek jeszcze wystąpił do tego, poopowiadał wam o tym, no to dajcie łapkę w górę. No i co? Jak oceniasz zestaw w skali technikowej naszej?
E, w skali technikowej tak, dziewięć i pół dał.
A ja daję dziesięć na dziesięć. Dla mnie osobiście największa frajda w budowaniu.
Dlatego, że nie da posadzić chłopka na...
Dlatego, że się nie da chłopka postawić i pewnie dlatego, że nie ma mechanizmów, bo ty lubisz power function, nie? Nie dlatego?
Dla chłopka.
Dla chłopka. No to Wiktorek dziewięć i pół. O, w sumie nie Wiktor, ja też daję dziewięć i pół. Te minus pół punkta za to, że jest za dużo naklejek, a za mało nadrukowanych.
A no.
I jeszcze mały minusik za cenę, bo uważam, że jak wychodził Porsche, wiadomo, mniej klocków, ale był dużo tańszy. No wiadomo, licencja kosztuje, nie każdy musi kupować. Nam się udało w bardzo dobrej cenie wyhaczyć tego Bugatti, więc to mnie, to mnie cieszy, że mógł zawitać do naszej kolekcji.
No tylko szkoda tych naklejek, no, że to nie są nadruki, ale wygląda to tutaj, no jest, to jest majstersztyk.
No cóż, nie wiem. To jest, to jest ładne.
A jeszcze od spodu może, pokażmy go, spróbujmy go poka- od spodu, ja go, ja go zrobię tak.
O nie. A, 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 oczywiście ma takie te płytki.
Wyleciał nam ten kluczyk, ale to, ni to nic.
I to.
Aha, z, yy, yy, wypadło nam lusterko, ale to nic.
I to. Część się, bo tutaj jest kluczyk.
Zobaczcie, co?
Lusterko i taka część.
No to jest z lusterka. Zaraz to zrobimy. Natomiast zobaczcie, jak to jest wszystko tutaj zabudowane. No po prostu mistrzostwo, mistrzostwo świata. Ten, kto wymyślił, najbardziej moim zdaniem to jest technologicznie zaawansowany model e, technika, jaki, jaki kiedykolwiek e, powstał. Nie wiem, jak teraz ten lip, Liebherr nowy, ta kopara e, z nowym systemem silników, bo tam też bardzo podobno skomplikowana jest, ale to jeżeli chodzi o stworzenie, no magia po prostu, po prostu magia.
I jest najbardziej dziwię, jak to jest ten mechanizm ten.
Jak to zrobili, nie? No mega głowy, mega głowy zasiadają.
No.
Wiktorek sobie tutaj lusterko i to zabuduje, tutaj nam spadło. A my z Wami się już powoli będziemy, będziemy żegnać i zapraszamy Was na kolejne odcinki.
Żegnać.
Niekoniecznie z Lego, z Lego Technic. Także piąteczka, Wiktor, pozdrów widzów swoich
Pozdrawiam.
i trzymajcie się ciepło.
Pa.
Hej!